Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Dzisiaj zaczynamy braciszkiem, a witamy święty braciszek w klasztorze. Zachęcam do subskrypcji z dzwoneczkiem, jakiś komentarz, like też mile widziany. O kurde, ale sypnął, ty! Ale sypnął, czekajcie, aż pójdzie pod miniaturkę. Ludzie! Ale braciszek oddał, jak nigdy. Czekajcie, nie wiem, czy oni tu coś zajmują. Chyba nie, no, kurczaczki. Ta torba. Ale daje ostatnio <laughs> ktoś, myszka tu napisał, ale daje. No i dupa, nic nie złapałem. Ajajaj. Waszencja już generalnie ostatnie procenty tutaj ma. Powinni za moment dać F. Braciszek nieźle tutaj podniósł poprzeczkę. Praktycznie, co on tam oddał? 3 hera i uniacz. Kurde. No Ważka w sumie 3 hera, dla mnie... <laughs> Dla mnie nic. O kurde, jaki ten łuczek jest dobry, jakie przebicia ma ostre. Dla mnie błogo, więc no słabo. Okej. Dobra, lecimy 109,8, bo widzę, że już wołają. O proszę, proszę, jaki cudowny kolosik, teleporcik. Ale tutaj ktoś złapał półtorkę, nieźle, nieźle. No i niestety ja peszek. Wspaniale. Ja cię kręcę, co za kolosy. Ja pierdykam, jakiś teleport. Ja tutaj błogo oczywiście odpalone jeszcze 10 minut, ale dobra, starczy jutro na easy, na zrobienie kukły, więc dobrze, dobrze. Na Karkachan i tak bym nie zdążył. Co tu mi spadło? Smocze skalisko, ja pierdykam. Dobra, dzisiaj oddane, więc generalnie git. Panie Herosie, jestem mocno niepocieszony pana zachowaniem, iż ponieważ musiałem pana szukać aż od wyjącego wąwozu. Mam nadzieję, że przyszykowałeś mi coś takiego, przynajmniej czerwoniutki itemek. Kurczę, niespodziankę chciałem załadować, czekajcie. Trzeba załadować koniecznie niespodziankę. Niespodzianka. <laughs> O ty zgrywusie. O ty wariacie, ty. Dzięki. A tutaj patrzcie, byczki, 3 minuty. Elegancko odbieramy. Ale już na tego Skarkachan mi brakło. I odbiorę niestety bez błoga. A tu 69. Przypadek nie sądzę. Dobra, zaraz jakiegoś przewa albo kostka znajdę. Może karmazyna. Czekajcie, sekundkę. Mamy go. Moi drodzy, mamy go. Udało się. 3, 2, 1. Hit! No dawaj, zakręciłeś, ale zakręciłeś tym kijkiem i kurde tepek, no. A, idź pan, idź pan. Dobra, lecimy od razu za kościejem, może gdzieś tu wyskoczy. No nie wyskoczył. Okej, moi drodzy, jest ciepło, jest ciepło. Chyba generalnie go ubiję, ale nie jestem pewien. Dajmy lodową. Dobra, zbity. <laughs> Pierek Unii. Ja pierdykam, ale było ciężko, było ciężko. 14%. Ale się udało.
Okej, analogiczna sytuacja, chyba już nie zaskoczy, nie lekałem się, ale dajmy sobie leka, tak dla pewności, żeby tutaj nie paść. Może tym razem Atalia ponownie odda coś ciekawego. No nie, no nie, tym razem Uni, tak klasycznie, klasyczny locik, taki unikatowy. No ale dobrze. Szczęście zostało wyczerpane tym pierkiem, ale mam nadzieję, że jeszcze coś kiedyś oddasz, wariatko. O kurczaczki, ponownie się spotykamy. O, jak go zaatakowało. A, dobra, bo jestem o kratkę obok niego. Myślałem, że muszę jeszcze podejść. No nieważne, dobra, walimy tego obłąkańca. No, czy on podejdzie? Nie, no podejdzie, on to jest tankowny. 50% go skuło, ale czy będzie miał ruch? Chyba jednak nie będzie. O, i kusza hero. Czyli generalnie fajnie, fajnie, przyjemnie, przyjemnie, dzięki obło. O kurde, ale ustaweczka, aż screena strzelę. Napiszemy tutaj yellow. <laughs> Dobra, patrzcie, Afek leży, dobity, elegancko. Dobra, ja to wam chyba przyspieszę, bo nie ma sensu tutaj w taki sposób tego nagrywać.
Be alone. If I stay or be alone. If I should stay or be alone. I don't wanna be alone tonight. I'm just hoping that you'll be just right. And I hate that I
Kurczę, patrzcie, jaka ustaweczka, elegancko, wszyscy powynoszeni. To mi się podoba, teraz zaczekamy tutaj na nich. O, tutaj jakiś nolifek, <laughs> dorwali go jak lognął. Dobra, szybciutko z nim, szybciutko. Ole mi wydupcył CBK, skubany. Z błyskami. Dobra, dobij go szybko, THS-ik. O, ale THS też mu wydupił za 11 koła. Mam tutaj tego zielonego dziada, wezmę go chyba w ten sposób, tak zimnym jak paladyn. Dobra, dajmy lodową, dajmy szadź. Tylko nie wiem, czy ja go ubiję, ty, ale numer. Nie, dobra, ubiję go chyba raczej, bo są kryty. Siedzi spokojnie. Tylko że nie mam obniżania pancerza, więc te ciosy będą takie, no, mierne. Dobrze, że siada <laughs> od zimna cios, bo tak to by była lipka. A i ten szać niepotrzebnie dałem tak wcześnie, ale okej, dobra.
Chyba zbiję raczej na spokojnie, nie no, na chillku. Jeszcze szadź siedzi. Genialnie. Teraz rzućmy szadź. I chłopak jest w szoku. Ostatnio oddał zwój, teraz odda legendę. A, ta legenda, mieczyk. <laughs> Podulepszonko. Lipka. Udało się z tym czerwonym gagatkiem. Bierzemy go od razu. Dobra, dajmy szadź. O, ale dostał CBK. 50% typ straci. Czekaj, fuzja, on już chyba nie ma absorpcji. A, nie miał. Na 2 CBki spadł. Jaki farcik. Ale locik mierny, bardzo mierny. Tutaj z Tarmusa również zbrojka. Więc lipka, ulepszymy sobie szybciutko tą zbroję. Znaczy zbroję. Rózga. O, tako. Elegancko. No, Waszencja już tutaj chyli się ku upadkowi. No, dacie F, dacie F czy nie dacie? No, kurczę, dajcie F. No, byczku, daj F, daj F. Ach, do ostatniej chwili turkowali. No i co tutaj spadło? Kurczaczki, złoto. Trzy herka, jakieś mierne strzały, rozumiem. Dobra, może 109,8 chociaż odda coś lepszego. 950k, przyjemnie, przyjemnie. Dobra, ciśniemy od razu na 109,8, bo tu również jest szansa na jakąś... O kurde, ile osób. Zap, byczki, zap, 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 zap. Ty, 3, 6, 9. Ty już dycha jest, szybko zapaj. Okej, ja już tu obtrzymałem grupkę. Na razie 3 na 10, nie wiem, czemu tak wolno robią. Bo tam chyba będą robić dwie grupy, równolegle będziemy bić i dlatego. A, <laughs> chciałem powiedzieć, a może tym razem, no jednak nie. No jednak nie, no ten kolos mnie nienawidzi. Tutaj łuczek poleciał heroiczny, dla mnie niestety unikat, czyli standardowo. Dobra, jeszcze szybko przejdę się na mrozy. I na 109,8 się wydupcyliśmy, więc będzie jeszcze jedno bicie. O kurde, co to jest za gość, ty? Nie logaj, nie logaj, nie logaj. Kurde, lognął. Dobra, szybko logam na 109,8. Stanę grupkę i sobie teraz pewnie zbijemy. Nie wiem, czemu wtedy się wywaliliśmy. Jakiś pech. Dobra, jest grupka, lecimy od razu. Tu już chyba będzie easy winek. Nic się nie powinno tutaj wydarzyć. Nie powinien nas zaskoczyć, a jednak nas zaskakuje takim unikatowym locikiem. Dla mnie nawet teleporcik. No koszmar, koszmar, po prostu koszmar. O proszę, Zorin, co ty tak stoisz samotnie? No i wiadomo, kurde, pusto, słabiutko.
Ślicznie, ślicznie, ja już wiem, wy chyba też się możecie domyślić, że mamy tutaj tego dżentelmena magicznego, ale fajnie, bo ostatnio znalazłem go chyba gdzieś tutaj. W sumie wylogowałem się na tej mapce i tam chyba po 3 czy 4 godzinach <laughs> zalogowałem się i ponownie w tym samym kanionie, więc git, git, o to chodzi, żeby się nie narobić. Dobra, lecimy z tym wariacikiem, chyba nawet nie będziesz miał tury, byczku. No i dobra, fuzja, lega łapy. Kurcze, buty. No ale heroiczne, więc generalnie karmazyn jak najbardziej na plus. W końcu zaczął oddawać jakieś takie konkretniejsze przedmiociki, bo tak to wcześniej to takie uniacza, uniacza, teraz ostatnio czapa, teraz buty. Może jakaś legenda nareszcie spadnie. Dobrze, moi drodzy, dzięki za dzisiaj. Tak sobie zbijmy tutaj jeszcze wenerkę na koniec. Jak coś, to subik z dzwoneczkiem oczywiście możesz zostawić. I słyszymy się w następnym odcineczku. Nara!